Thought I told y'all we don't care, no, we don't give a fuck what y'all think. That's right.
Yo, siemano, z tej strony Kupczyn i zapraszam do oglądania kolejnego filmiku na moim kanale, tym razem gameplay z Call of Duty Advanced Warfare. Boże, jaki ja jestem dobry w tą grę. A tak na poważnie, no dzięki T Martin, że znowu, nie, wcześniej był Ben Essential, a teraz T Martin, dzięki, że użyczyłeś mi e, ten gameplay po prostu na potrzeby, by, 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 właściwie to nie jest twój gameplay, e, na potrzeby po prostu polskiej sceny Call of Duty. E, Więc tak, jest to gameplay Momentum z trybu Momentum, czyli Remake War, czyli z trybu z Call of Duty World at War. Nie miałem przyjemności zagrać World at War tak jak i Call of Duty trzy, więc e, nie wiem, jak to dokładnie to wyglądało, ale z tego, co widać tu się dzieje na mapie, to po prostu będzie pięć punktów sektorów flag, e, miejsc do przejęcia, które będą się ukazywać po prostu kto zdominuje którą drużynę, kto wygra mecz, to się będzie oczywiście w tej części jak najbardziej liczyć, ponieważ no Call of Duty to zdecydowanie gra objective. E, akcent profesjonalny oczywiście. E, więc ogólnie no fajnie te tryby wyglądają, zawsze, zawsze to jakaś nowość. Pamiętam, jak ludzie płakali, kill confirm, będzie trzeba potwierdzić e, dogtagi, co to będzie, a tak naprawdę fajny tryb i spoko się w to grało, ponieważ no e, przynajmniej randomowo nie można było cię zamknąć na respie, choć można robić tak jak Doomguard, e, czyli obstawiamy jeden sektor i tak naprawdę przeciwnicy do ciebie przychodzą. Dosyć ciekawe, ciekawe rozwiązanie. E, No i wiadomo, kilka nowinek od tego momentu, jak oczywiście zbytnio nie interesowałem się YouTube'em, więc ten gameplay też właściwie już był trzy dni temu, ale tak zbytnio czasu nie miałem, żeby zrobić komentarz, a to tamto, sramto, e, więc będzie pre piętnaście prestiży, czy to dużo? To wszystko będzie zależeć od tego, ile ten prestiż będzie się po prostu nabijało. pięćdziesiąt leveli po i piętnaście prestiży bodajże. E, No i czy w ogóle te prestiże będą coś dawać, czy będą takim gównem, że tylko daje nam y, jedną klasę dodatkową, choć i tak e, później to można będzie sobie dokupić i będzie po prostu jakiś zwykły pedalski emblemat. Jedynie w Black Opsie to jest dosyć ciekawie rozwiązane, że faktycznie jeżeli chcesz mieć wszystkie bronie, e, z wszystkich broni móc korzystać, to musisz mieć tego Master Prestiża, tak to jeżeli nie prestiżujesz, to trzeba e, bardzo rozsądnie to robić. I ciekawe, jakie będą kamuflaże, czy będzie Swag Diamond, e, no, który mam nadzieję, że będzie się dobrze prezentował i nie będzie to jakieś gówno na monitorze.
E, jeszcze takie info, oczywiście nie będzie field orderów, czyli takich główien irytujących, co jest w Advanced Warfare, e, w Call of Duty Ghost, sorry. E, które po prostu, że Bobek dostanie kema z paczki, musi puścić tego kema i się rozwala mapka strike zone i po prostu jest wielkie gówno ma na mapie i jeszcze te dynamiczne, e, dynamiczne różne rzeczy, które będą się dziać na mapie i twórcy powiedzieli, że one nie będą przeszkadzały jakoś super w rozgrywce, tak jak to się dzieje na mapie Tremor. Właściwie z tym to już było spotkane w, w, w Black Opsie drugim, że no i jeszcze można dać kurczaki. Kurczaki tańczące to chyba nawet w M W dwa to było, no ale wiadomo, w M W trzy to było i te człowieki, nie, człowieków nie było. No wiadomo, ta fala co na mapie Hydro i tańczące ludziki, zielone ludziki na Ukrainie na mapie Grind. No i właściwie to by było spoko tyle loko. I wczoraj byłem na dyskotece, tak dlatego nie mam czasu, bo szkoła bet-, better than game. I po prostu zbytnio się nie interesuję tym, co się dzieje, bo mam pff, tyle. Zawalony łeb innymi sprawami niż po prostu siedzenie na kompie, czasami, prawda, siedzę. E, no i dyskoteka, taki jeszcze suchar, jak się nazywa, żydowski D J. Hehe, D J z getta. Pff. Kupczyn, jaki ty jesteś zabawny. Jeżeli tak uważacie, to oczywiście like. W ogóle dyskoteka od dziewiętnastej do dwudziestej trzeciej w liceum. I można było wprowadzać osoby z zewnątrz, więc to by było na tyle ode mnie. Peace people! Yo.